Cześć, tu Listopa czterdzieści jeden, a to kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii Old Beyleron na mapie o tej samej nazwie. Ten odcinek jest bardzo krótki, przeczytaliście pewnie na tytuł tego odcinka. No i tak, to jest niespodzianka. Yy, można byłoby nazwać, gdyby nie to, że coś fajnego jest, będzie, to mógłbym to nawet nazwać kulisami, no bo tu rośnie słonecznik, nie? Dlatego później nawozić i w ogóle. No ale nie o tym mowa. Dzisiaj my idziemy do sklepu i popatrzcie. Deutz-Fahr. Traktor, który jest moim ulubionym traktorem w grze. Najładniej wygląda. Tego od razu już biorę pożyczkę, żeby mnie było stać na ten traktor. Nie, nie przyczepę. I tak. Mm, szczerze ma już nawigację G P S. Konsoli nie będę dać, dawać, bo będę kupować yy, tego yy, Claasa. Yy, jeszcze nie będę sprzedać Steyera, jeszcze niech trochę pobędzie. Teraz już będą odcinki z tym, yy, z Masejem, bo Masej pójdzie teraz na sprzedaż. Yy, konfigurację mogę zmienić na Warrior, ale wiecie co? Mi się nie podoba jakoś tak. Chociaż może gdyby dać tutaj czarn, czerń. Zresztą może oż, czy o takiego Deutz-Fahra nie, on za, ba za bardzo się by błyszczał. Eee, tak szczerze. Dlatego ja wezmę zwykłego, podstawowego. Eee, kół zmieniać nie będę, chociaż mógłbym. Wiecie co? Tak jakoś mi się bardziej podoba. Kupujemy. Eee, mam jeszcze siedem tysięcy, to mogę do niego jakiś ob-, obciążniczek dokupić. Jednak taki obciążniczek to tak, no spoko by wyglądał. Wiecie co? Chyba wezmę tego paca. I zobaczymy jak... No, nareszcie jest. Do mnie należy Deutz-Fahr. Troszeczkę z bliska za bardzo to przenika. O, z takiej odległości to brzydko wygląda. Ale to taka grafika. Ale z bliska tu widać te wszystkie silniki, jak to wygląda. Opony wziąłem takie, jakie były. Fajny. Światełka ma, jakieś przyciski. Dobra. I teraz najważniejsze. Odpalamy go. I monitor. To oczy-, oczywiście później znika. O. I jeszcze tutaj popatrzcie na, mm, za kierownicą. E, tutaj widać logo Deutz-Fahra. Się tak przełącza. O, widać wszystkie parametry w ogóle. No, traktor mi się bardzo podoba. Pod ostatnim odcinkiem, gdzie była sprzedaż plonów, e, no cieszę się, że e, Mm, kupiłem nowy siewnik, ale niestety mi się gra nie zapisała. I ponowiłem to, mm, aż tyle, szczerze, wyszło tyle samo hajsu, ale postanowiłem kupić inny siewnik, ponieważ tamten, już to sprawdzam na odcinku, nie może, y, y, musi, wymaga wcześniejszej y, poddania kultywacji gleby. Y, dlatego postanowiłem, że jednak kupię tego Väderstada y, Spiryta. A ładnie teraz się tu komponuje na tym gospodarstwie. Y, kupiłem tego Väderstada Spiryta. Będzie u mnie on stał, będzie z nim jeździł masy, dopóki go nie sprzedam. Tymczasem jego tutaj gdzieś postawię może koło rozsiewacza. Nie no, piękny traktor, muszę wam powiedzieć. Teraz tak myślę, że miniaturka to będzie chyba koło, czy coś. O, ładnie zaparkujemy. Poza tym ten traktor ma bardzo fajne y, światło ostrzegawcze, tak mrygają. Tyk, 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 tyk. Bardzo mi się to podoba. No. Jak to teraz wygląda tutaj Deutz-Fahr, Masejek troszeczkę przycina, ale to dlatego, że mam tu słabe F P S-y. E, kultywator nadal tu stoi. E, chociaż ja go sprzedam już raczej z, razem ze Steyrem. No bo tak, e, też Valmet będzie od-, odciążony, popatrzcie. No bo jest Deutz-Fahr, on, y, będzie, Deutz-Fahr będzie mógł z talerzówką jeździć, z siewnikami różnymi jeździć, różnego rodzaju. Z tamtym jeszcze nie jeździłem Amazonę, co ja kupiłem. Poza odcinkiem, więc y, to już będzie testy te, tego Amazona będą z nowym traktorem. Kultywator sprzedam razem ze Steyrem, jak będę kupować już klasa. Na razie zostaną cztery traktory. O. Chociaż ten, ten, ten winkel wydaje się taki jakiś mniejszy. Czekajcie, on... Ja tylko jeden taki kupiłem, czy co? Nie, mam dwa takie pace. Jeden taki, nowy. No, yy, ogólnie to się cieszę, że mam tego Deutz-Fahra. Yy, ale nie, szczerze, pasuje do tego Maseja. Yy, będzie co robił, będzie wołował, ciągał przyczepę, siał. Najważniejsze, talerzował, żeby odciążyć troszeczkę już tego mojego biednego Valmeta. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Yy, właśnie po, yy, dla Deutz-Fahra, że w końcu się pokazał na okazjach. Yy, no i dla mnie też <laughs> przy okazji. Mm, no i zapraszam na następny odcinek już taki pełnoprawny, jakby, no ten nie wiem, czy myślę zrobić, że numer i połowa, czy taki już, dobra, nie, niech będzie, bo to nowy traktor i w ogóle. No. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w niedzielę, prawdopodobnie o dziewiątej. Pa!